Cześć, witam Was z okolic zapory Kölnbrein w Austrii i zapraszam dzisiaj na film z próby wejścia na mój pierwszy trzytysięcznik, czyli mierzący trzy tysiące siedemdziesiąt osiem metrów Grosser Hafner. To jest parking nad zaporą, a ja już widzę, że tam są jakieś szlaki. Mam nadzieję, że znajdę tam drogowskaz prowadzący na Katowicer Hütte. Dobra, mam drogowskaz na Katowicer Hütte. Trzy godziny. Zamknięte. Aha, otwarte, po prostu trzeba podważyć i się wchodzi. Sama zapora jest na wysokości mniej więcej prawie dwa tysiące, więc czeka mnie jakieś tysiąc dwieście przewyższenia. Myślę, że to się uda zrobić w miarę szybko. Początek jest po łatwej drodze. Zobaczymy, co będzie dalej. Choć tak naprawdę nie spodziewam się, żeby to był jakiś wymagający szlak. Po drodze tabliczka z panoramą. Ładnie widać, co jest dookoła jeziora. O, pojawił się drogowskaz na Grosser Hafner. Pokazuje, że pięć godzin. Ale chciałbym to zrobić w trzy i pół, może trzy. W sumie nie wiem, jak się alpejskie czasówki mają do tego, co spotykamy w Tatrach polskich i słowackich. Mam tylko nadzieję, że pogoda wytrzyma. W sumie to jestem bardzo ciekawy, jak uda mi się znieść tą trasę. Po raz pierwszy w życiu będę wchodził tak wysoko. A jestem już dzisiaj po całej nieprzespanej nocy spędzonej na dojeździe do Austrii i po przejściu tej wiaferaty, którą widzieliście na poprzednim filmie. W momencie wyruszenia była około jedenasta trzydzieści, więc pewnie kto miał wystartować, to już wystartował. Ja sobie pójdę później, najprawdopodobniej po kompletnie pustym szlaku. Tu poniżej zapory jest jeszcze takie oto piękne jeziorko. Ten początek idę dość szybko. Zależy mi, żeby troszkę się pośpieszyć, bo jednak wisi nad doliną groźba załamania pogody. Tu taki trochę bardziej dziki, zarośnięty teren. Od czasu do czasu mijam takie płotki. Początkowo myślałem, że to jest po prostu sygnał, że szlak jest zamknięty, ale chyba bardziej chodzi o zwierzęta, żeby po prostu nie przechodziły, bo dla pieszych przygotowano takie kładki. Chyba właśnie utopiłem moje ulubione buty w błocie. Ale błoto.
Generalnie jestem w tym miejscu pierwszy raz, więc raczej nie będzie tutaj szczegółowych opisów dróg, panoram widocznych ze szczytów. Myślę, że bardziej skupię się po prostu na radości z eksploracji nowego miejsca i sprawdzeniu, jak organizm sobie radzi na tych nieco większych wysokościach. Kolejna zapora, bardziej dla zwierząt niż turystów. Odrobina nowego krajobrazu. Szlak jest pusty i powiem, że przepiękny. Spójrzcie tu. Pora się troszkę zmęczyć na podejściu. Jako ciekawostkę o tym szczycie, na który dziś idę, mogę wam powiedzieć, że jest to najbardziej wysunięty na wschód alpejski trzytysięcznik, więc jeśli ktoś chce zdobyć właśnie taką górę, nie ruszając się za daleko od Polski, no to Grosser Hafner może być jednym z najlepszych kandydatów. Trwa podejście. Jego nachylenie nie jest szczególnie duże, ale już trochę idę. Kattowitzer Hütte nadal w tą stronę, a tam na dole widać zaporę, spod której tu przyszedłem. Jest już dobrych parę kilometrów. No na gęstość oznaczeń raczej nie można narzekać. Fajny teren. Poręczówki i to nowe. Spotkałem właśnie pierwszego turystę, Austriaka, z którym niestety kompletnie nie umiałem się dogadać. Patrzcie, ale fajna bramka. Znów się zrobiło łatwo. Ścieżka jest w miarę płaska. Niestety powyżej pewnej wysokości jest dość gęsto, jeśli chodzi o chmury, ale może nie będzie źle. Może się akurat przetrze, jak będę szedł granią na wierzchołek. Kolejny fragment doliny i schronisko Kattowitzer Hütte. Chmury przede mną otaczają szczyt, ale nie wyglądają groźnie. Wydaje mi się, że pięć dziesięć minut i będę przy Kattowitzer Hütte. Tam odbijam w lewo i po innym szlaku kieruję się w stronę jakiejś przełęczy. Niestety z tutejszej topografii nie jestem aż tak dobrze otrzaskany jak z tatrzańskiej, więc będę niestety używał takich dość ogólnych zwrotów. Kolejna porcja pięknych widoków przede mną. No i mamy budynek schroniska Kattowitzer Hütte.
Do środka nie będę wchodził. Idę pod drogowskazy i patrzę, co dalej. Dopiero dwa tysiące trzysta, czyli tej wysokości wcale nie nabrałem tak dużo. Trzy godziny trasy już zrobione. Na Grosser Hafner zostały dwie. Czarna kropka oznacza, że szlak jest trudny, czerwona, że średni, niebieska, że łatwy. No i czarna kropka wcale nie oznacza, że szlak będzie czarny. Nadal będą czerwono, biało, czerwone oznaczenia. Chyba tu wszędzie takie są. W tym całym terenie od jeziora to ja nabrałem jedynie jakieś czterysta metrów przewyższenia, a przede mną jeszcze siedemset pięćdziesiąt. Generalnie to do schroniska doszedłem w godzinę czterdzieści, powinno się w około trzy, więc myślę, że czasówki tu są dość podobne do tych, jakie można spotkać w Tatrach. To znaczy ścina mnie o tyle samo. Cześć alpejskie owieczki. Tam widzę kolejne skrzyżowanie szlaków. Grosser Hafner w tą stronę. Tamten szczyt ma na wierzchołku krzyż, więc jestem dość mocno przekonany, że właśnie to będzie Grosser Hafner. Stąd kieruję się chyba na grań i granią będę podchodził na wierzchołek. Trochę mnie dziwi, że mimo weekendu na tak fajnej trasie praktycznie nikogo nie ma. Tu przez chwilę znowu stromiej, choć wydaje mi się, że tam do grani nie ma jakoś szczególnie daleko. Takie oznaczenia szlaku to ciężko byłoby pomylić. Chyba zaraz trudności wzrosną do zero plus. Mam widok na wierzchołek i muszę przyznać, że jest niesamowity. Chyba docieram do grani powoli. Tam jest ta zapora. Dostałem się na grań. Stąd myślę, że w ciągu godziny powinienem się dostać na wierzchołek. Tu trochę ekspozycji, aczkolwiek pod względem technicznym wciąż dość łatwo. Przede mną będą teraz kolejne spiętrzenia grani. Część w chmurach, część pewnie bez chmur.
Grosser Hafner. Tu w sumie też mam poręczówkę. Nie no, myślę, że nie trzeba z tego korzystać. Fajny teren. Niby szlakowy, ale trochę się czuję jak na offroadowej graniówce w Tatrach. Tam już mam wierzchołek z krzyżem. Tak naprawdę szlak mam tu poprowadzony obejściami, ale myślę, że fajniej będzie iść granią. Widzę tu jakąś tabliczkę. Tu się chyba grań zrobi łatwiejsza. Rozszerzy się, nachylenie złagodnieje. W ogóle patrzcie, jaki tu jest krajobraz. Takie pionowe, stojące głazy. Nie mam pojęcia, jak to powstało, ale te szpikulce są po prostu fenomenalne. Pierwszy raz w życiu widzę lodowiec na własne oczy. Wiem, że dla wielu osób zdobycie trzytysięcznika to nie jest nic takiego, ale dla mnie jest to jednak coś, o czym marzyłem od paru lat, więc cieszę się naprawdę mocno. Jeśli chodzi o wycenę tej trasy, to porównując do Tatr, dałbym jej zero plus. Tak naprawdę jest to zwykły trekking, dostępny dla nawet dość początkującego turysty. Wciąż do góry, po tej szerokiej i w sumie łatwej grani. Dwie, trzy minuty i będzie wierzchołek. Tu jeszcze trochę średniej wielkości głazów w końcówce, choć idzie się po tym dość łatwo. Tu jest krzyż, ale nie wiem, czy jednak to miejsce nie jest wyższe, więc na wszelki wypadek wszedłem i tutaj. Jeśli chodzi o widoki ze szczytu, to chmury trochę przewiało. Tam jest grań w stronę Kleiner Hafnera, też widać krzyż.
Tam z kolei widać masyw Hochalmspitze. Tam jest masyw Ankogel. Tu jest grań, którą przyszedłem. Tam na dole jest schronisko Katowicner Hütte. Tutaj mamy krzyż. Pod krzyżem jest tablica. Pod tablicą jest skrzynka. Jeśli chodzi o czas wejścia, to od zapory było chyba dwie godziny i pięćdziesiąt cztery minuty, gdzie szlakowo powinno być pięć. Okej, posiedziałem chwilę na szczycie w zupełnej samotności. Wpisałem się do zeszytu, coś zjadłem, coś wypiłem i będę schodził, bo mimo tego, że aktualnie mam dobrą pogodę, to cały czas mam w głowie te prognozy, które mówią o tym, że po południu dość możliwe jest załamanie. Myślę, że w tą stronę już za wiele nie będę nagrywał. To jest dokładnie ta sama droga, tylko pokonywana w odwrotnym kierunku. Dla mnie jednym z najważniejszych celów tego wyjazdu jest testowanie mojego organizmu na nieco większej wysokości. Tu było trzy tysiące siedemdziesiąt osiem. Warunki mam takie, że nie spałem całą noc. Prowadziłem w skupieniu samochód. Przyjechałem z Krakowa z wysokości około trzystu metrów, więc tak na dobrą sprawę około dwa tysiące osiemset nabrałem bez snu. Do tego po zrobieniu tej trudnej ferraty, którą znacie z poprzedniego filmu. I kończąc to podejście tutaj w stronę krzyża, miałem wrażenie, że faktycznie zaczynam czuć jakieś takie zamroczenie, ale z drugiej strony wystarczyło chwilę posiedzieć na wierzchołku i wszystko przeszło, więc myślę, że niski trzytysięcznik nawet w warunkach dużego wyczerpania organizmu nie jest mi w stanie jeszcze dać objawów choroby wysokościowej. Z prędkością zejścia wolę już nie przesadzać. Czeka mnie długi wyjazd, więc wolę po prostu oszczędzać kolana. To jest dla mnie najbardziej niesamowity fragment całej trasy. Grań się zwęża. Myślę, że zaraz będzie ten ubezpieczony odcinek. W tym miejscu opuszczam grań i schodzę na tamto piarżysko. Myślę, że do schroniska mam z pół godziny. Ok, zgodnie z tym, co mówili w prognozach, teraz zaczyna padać, więc myślę, że skończę ten film. Do schroniska zostało mi dosłownie parę minut. Z wami się w tym miejscu pożegnam. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!